Nie wyłączaj tego filmu, proszę, obejrzyj go do końca, to bardzo ważne. Dziękuję wszystkim, którzy zdecydowali się upublicznić ten film na swoje kanały. Dobra, więc hej, cześć, witajcie, ja nazywam się oczywiście xKenzi i właśnie w tym momencie otwieram akcję RATUNEKDCSTUDIO. D C Studio to nic innego jak kanał Rollercaster, na pewno dziewięćdziesiąt dziewięć procent z was śledziło kiedyś na bieżąco ten kanał, a przynajmniej nazwa ta obiła wam się uszy. Kanał ten prowadzi nadal ta sama osoba, czyli Michał Poznański, który wkłada masę pracy w swoje filmy. Nie da się ukryć, że wielu z was odeszło od tego kanału z różnych przyczyn. Pozwólcie, że nie będę ich omawiał. Co do samej akcji, to chodzi jej w niej głównie o to, aby wspomóc Michała w dalszym rozwoju D C Studio. Jak dobrze wiemy, wyświetlenia na nowym kanale nie są już za duże, a co do tym idzie małe zarobki. Niestety YouTube tak działa, że w wielu przypadkach ucina zasięgi. Pewnie znajdą się osoby, co napiszą: Michał to robi tylko dla pieniędzy, gdyby mu zależało, nie mówiłby o tym. No właśnie nie. Dla wielu osób YouTube w pewnym momencie staje się również pracą i tak jest w tym wypadku. Spytajcie swoich rodziców, po co pracują. Zapewne odpowiedzą, aby utrzymać siebie, czy też rodzinę i tym podobne. Chyba że sami pracujecie, no to sami się o to zapytajcie. Pamiętajmy, Michał to też człowiek i też z zaangażowaniem pracuje. Co więcej, dla Michała YouTube to też pasja. Znajdą się też osoby, w tym ja, co oglądają Michała od na przykład pogrzebu Mańka i nadal go oglądają, albo w pewnym momencie przestali.
Zebraliśmy się tutaj, by pożegnać naszego włochatego przyjaciela. Maniek był bardzo dobrym i spokojnym zwierzęcym obywatelem kwadratowej masakry.
D C Studio może zakończyć swoją działalność już po wakacjach. Możemy temu zapobiec. Pytacie jak? Wystarczy zacząć śledzić owy kanał na nowo i przeżyć jeszcze raz niesamowite przygody, które na was czekają. Kanał ten powrócił do starego klimatu, co pozwoliło mu się odrodzić na nowo, lecz to nadal za mało. Nie wiem, ile dokładnie zarabia się za trzydzieści tysięcy wyświetleń, gdyż nigdy nie miałem okazji zarabiać w ten sposób, lecz mogę w stu procentach stwierdzić, że to o wiele za mało. Pamiętajmy również, że Michał pomagał nam, widzom, więc nadszedł ten czas, w którym możemy się odwdzięczyć. Wielu widzów zaczęło swoją przygodę z YouTube'em właśnie od D C Studio. Sam nie dam rady rozpromować tej akcji na tyle, aby zobaczyła ją większa ilość odbiorców, lecz razem damy radę. Udostępniajcie ten film, lajkujcie, pobierzcie ten film i wrzućcie go na swoje kanały. Link do pobrania macie w przypiętym komentarzu. Możecie również tworzyć własne filmy. Do filmów na ten temat dodawajcie hasztagi, hashtag ratunek D C Studio. Pokażmy, że mamy moc. Bo właśnie w nas, internautach, leży ta cała siła. Michał jako jeden z nielicznych nie robi z Minecrafta totalnych bajek. Nie pozwólmy, aby nasz najlepszy oraz największy polski kanał tworzący filmy fabularne z Minecrafta odszedł. Pokażcie, że możemy, możemy się złączyć w jedność i pomóc odbudować ten kanał.